Cześć! Witam na ranczu, drodzy widzowie. Albo powinienem powiedzieć chyba na jakiejś Syberii, bo zasypało nas i to równo. Jak widzicie, krajobraz się mocno zmienił. Teraz tylko tunelami chodzę do kurczaków. A już im coś damy. Bo wszystko, wszystko głodne. Moment. O, wszystko pozamarzało. Dobra, będzie. Hej, hej, hej! Nie za ładnie tak to robicie. Smacznego! No i drodzy widzowie, czas rozstrzygnąć ten konkurs na imię dla kaczuszki Walusia. Jak widzicie tutaj na załączonej ankiecie wygrała Walercia. Więc gdzie jest Walercia? Walercia. O, gdzie ona jest? O, tu jest. Przedstawiam wam Walercię. Żona Walusia.
Panno Walerciu, kupię ci Fiata na stare lata. Panno Walerciu, kupię ci.
Akurat pioseneczkę mamy do jej imienia. Znacie tą piosenkę? Jest też gorsza wiadomość, drodzy widzowie. Winerki zeszły z tych małych w tych mrozach i już ich tutaj nie ma. Te jeszcze się trzymają. Maluszki, ale te już mają piórka, nie? Więc one nawet jak nie siedzą na nich, w nocy siedzą, ale w dzień jak nie siedzą, to one dają radę. Patrzcie, jak straszy. O, słyszycie to takie cykanie? <laughs> Takie kłapanie dziobem, to jest straszenie, nie? Takie. A niestety winerka w dzień jak zeszła, to tamte maluchy już nie dały rady, więc... No tak myślałem, że może być ciężko z nimi. Jedzenie jest, woda jest. Idziemy dalej. Widoczki są przepiękne. Bibi, ty szaleńcu.
Zerknijcie, co tutaj się dzieje. Zaraz mierzymy warstwę śniegu, jaka jest. Chodźmy w takie miejsce gdzieś, gdzie najbardziej naturalnie śnieg padał i nie był przez odśnieżanie zaburzony. Może tutaj. Zobaczcie, 21. Widać? 21 cm śniegu. Ja nawet nie odśnieżam tam dalej, bo nie ma sensu. Bo to i tak codziennie, popatrzcie, to było wczoraj odśnieżane i przez noc tyle zasypało, więc nie ma sensu tam nawet dalej odśnieżać. Tu, gdzie potrzebuję, jest tylko odśnieżone i tyle. No, ale już wiecie, jak się nazywa Walusia dziewczyna. To jest Walercia od dzisiaj. Dzięki wielkie, że pomagaliście wybrać. To wasza zasługa, <laughs> jakby nie patrzeć. Więc, kochani, no mnie trochę tu przymroziło. Ostatnio nie nagrywałem, bo kurczę, głównie to walka ze śniegiem. Nie wiem, czy was to interesuje, nie? Ja mam kawałek do drogi asfaltowej, bo jakieś, no, z 200-250 metrów. Więc jest co odśnieżać, uwierzcie mi, że jest co odśnieżać. Zwierzaki nie mają łatwo, powiem wam, w tym okresie takim zimowym. Ale one głównie siedzą w kurniku. Wychodzą, jak tylko jest coś do jedzenia, do picia i potem wracają do kurnika. Czekam jeszcze, aż mi tutaj odmarznie. Zalałem cieplejszą wodą, żeby odmarzło. I zaraz zalejemy poidełko. Okej, woda napełniona. Ciekawi mnie, czy w każdym rejonie Polski... Oj, czekajcie. Czy w każdym rejonie Polski tak to wygląda? Śnieżyca? Taka była u was, czy nie? U nas na Podkarpaciu tutaj mocno popadało śniegiem, chyba ze 2 albo 3 dni. Wieczorami generalnie codziennie pruszy, więc jest co robić rano. A cały czas minusowe temperatury się utrzymują, więc to nie znika. Zerknijcie na ten stolik. Tu jest chyba nawet więcej niż 21 cm śniegu. Super to wygląda, naprawdę. Jak się patrzy zza okna z ciepłego domu, to wygląda to genialnie. Jak trzeba coś wyjść i rano zrobić, chociażby obrządki w koło zwierząt, no to już nie jest tak genialnie. To już jest trochę gorzej. Ale wreszcie mam taką cichą nadzieję, że będą białe święta, bo ja powiem wam, nie mam nic przeciwko temu śniegowi. Pod warunkiem, że on nie stopnieje na 24. Dziękuję wam za dzisiaj. Trzymajcie się i widzimy się w następnym. Cześć!